Czy wiesz, że większość ludzi, którzy nazywają się chrześcijanami, prawdopodobnie nigdy naprawdę nie naśladowała Jezusa? Że słowa weź swój krzyż i idź za mną to nie metafora, ale dosłowne wezwanie do całkowitej przemiany życia? Że być może przez lata żyłeś chrześcijaństwem, które było tylko cieniem prawdziwego naśladowania Chrystusa? Dziś odkryjemy prawdę, która może całkowicie odmienić twoje życie duchowe. Ile razy słyszałeś kogoś, kto mówił: jestem chrześcijaninem? Ile razy sam to mówiłeś? Ale czy zastanawiałeś się kiedyś, co to naprawdę oznacza? Czy wystarczy chodzić do kościoła w niedzielę, odmówić pacierz przed snem i być przyzwoitą osobą? Czy może Jezus miał na myśli coś znacznie głębszego, bardziej wymagającego, bardziej transformującego? Statystyki mówią, że 87% Polaków identyfikuje się jako katolicy. Ale gdybyśmy mieli ocenić nasze życie nie według deklaracji, lecz według czynów, według priorytetów, według tego, gdzie naprawdę kładziemy nasze serca, czy ten procent wyglądałby tak samo? Dzisiaj w wolnej Polsce mamy nieograniczony dostęp do kościołów, Biblii, modlitwy. Na każdym rogu stoi kościół, w każdej księgarni znajdziesz literaturę religijną. Ale czy to nas uczyniło lepszymi chrześcijanami? A może paradoksalnie, ta wygoda osłabiła naszą wiarę? Spójrz na nasze społeczeństwo. Większość Polaków deklaruje się jako katolicy, ale czy widać to w naszym codziennym życiu? W sposobie, w jaki traktujemy sąsiadów, w naszej uczciwości w pracy, w tym, jak reagujemy na trudności? Ilu z nas naprawdę żyje tak, jakby Jezus był rzeczywistym Panem ich życia, a nie tylko niedzielnym gościem? Zastanów się przez chwilę nad swoją ostatnią kłótnią z żoną, z mężem, z dzieckiem. W tamtej chwili, czy Jezus był Panem twojego serca, czy twoje ego? W ostatniej sytuacji, gdy ktoś cię oszukał w interesach, czy pierwszą myślą było, jak się zemścić, czy jak mu przebaczyć? W ostatnim momencie, gdy miałeś wybór między łatwą kłamstwem a trudną prawdą, co wybrałeś? Biblijski fundament. Jezus powiedział słowa, które wciąż brzmią jak grom z jasnego nieba. Jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Łukasz 9:23. Te słowa nie były skierowane tylko do 12 apostołów. Były skierowane do każdego, kto chce być Jego uczniem. Ale zauważ, co Jezus mówi w wersecie 24. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mojego powodu, ten je zachowa. To nie jest propozycja do negocjacji, to nie jest sugestia, to duchowa zasada, która działała przed 2000 lat i działa dziś. Zastanów się nad tym przez chwilę. Niech się zaprze samego siebie. To nie oznacza, że masz stać się nikim. To oznacza, że twoje ego, twoje ambicje, twoja potrzeba kontroli nad życiem To wszystko musi umrzeć. To nie jest łagodne przystosowanie twojego życia do wiary. To śmierć starego człowieka i narodziny całkowicie nowego. Słowo zaprze w greckim oryginale to arneomai. Oznacza całkowite wyrzeczenie się, zaprzeczenie, odmowę uznania. To tak, jakbyś patrzył w lustro na starą wersję siebie i mówił: nie znam tego człowieka, to już nie jestem ja. Niech weźmie krzyż swój. W czasach Jezusa każdy wiedział, co oznacza krzyż. To nie był znak religijny na kościelnej ścianie, to był instrument tortur i egzekucji. Gdy skazaniec niósł swój krzyż, wszystkie jego marzenia, plany i ambicje były już martwe. Szedł tylko w jednym kierunku, ku śmierci. Ale tu jest coś pięknego. Jezus nie mówi: weźcie mój krzyż. Mówi: weźcie swój krzyż. Każdy z nas ma własny krzyż do niesienia. Dla jednego może to być krzyż cierpienia, dla innego krzyż samotności, dla kolejnego krzyż niepowodzenia. Ale każdy krzyż ma tę samą funkcję – zabić w nas wszystko, co nie jest z Boga. Ale Jezus mówi więcej: i niech mnie naśladuje. Po śmierci przychodzi zmartwychwstanie, po krzyżu przychodzi nowe życie. Ale nie możesz ominąć krzyża, aby dotrzeć do zmartwychwstania. Współczesne wyzwania i głębsze zrozumienie. Żyjemy w czasach, gdy chrześcijaństwo stało się wygodne. Mamy kościoły na każdym rogu, książki religijne w każdej księgarni, programy religijne w telewizji. Mamy aplikacje do modlitwy na telefonach, internetowe transmisje mszy świętych, dostęp do setek wersji Biblii jednym kliknięciem. Ale czy to nas uczyniło lepszymi naśladowcami Chrystusa? Czy może paradoksalnie ta obfitość sprawiła, że straciliśmy z oczu cenę prawdziwego uczniostwa? Jest pewna historia o rybaku, który przez całe życie łowił w małym stawie niedaleko swojego domu. Pewnego dnia ktoś zabrał go nad ocean. Stojąc na brzegu, patrząc na nieskończoną wodę, rybak powiedział: nigdy nie wiedziałem, jak mały był mój staw. Tak jest z naszą wiarą. Dopóki nie zobaczymy prawdziwej wielkości Boga, nie zrozumiemy, jak małe są nasze duchowe ambicje. Pomyśl o tym. Gdy twój przyjaciel potrzebuje pomocy, ale ty masz własne plany, co robisz? Gdy ktoś cię krzywdzi, czy twoja pierwsza reakcja to przebaczenie, czy żądza zemsty? Gdy stajesz przed pokusą, czy to w pracy, w relacjach, czy w internecie, co cię powstrzymuje? Strach przed konsekwencjami, czy miłość do Jezusa? Prawdziwe naśladowanie Jezusa oznacza, że w każdej sytuacji pytasz się, co by zrobił Jezus? I nie tylko się pytasz, ale rzeczywiście to robisz. Nawet gdy boli, nawet gdy jest trudno, nawet gdy inni nie rozumieją. Ale jest tu głębszy problem. Większość z nas żyje w stanie duchowej anestezji. Jesteśmy tak przyzwyczajeni do chrześcijańskiej kultury, do religijnych słów i rytuałów, że nie czujemy już ich mocy. Tak jak lekarz może przestać zauważać zapach szpitala, tak my możemy przestać odczuwać obecność Boga. Pamiętam rozmowę z przyjacielem, który pracował jako lekarz w szpitalu onkologicznym.
Powiedział mi, że pierwszego dnia pracy był przerażony widokiem cierpienia. Po roku już tego nie zauważał. Po 5 latach musiał się zmusić, żeby pamiętać, że każdy pacjent to człowiek z rodziną, z nadziejami, z obawami. Najtrudniejsze w mojej pracy, powiedział, to nie cierpienie pacjentów. To fakt, że mogę się do niego przyzwyczaić. Osobiste świadectwo i moment prawdy. Pamiętam moment w moim życiu, gdy zrozumiałem, że przez lata byłem chrześcijaninem tylko z nazwy. Chodziłem do kościoła, modliłem się, czytałem Biblię, ale moje serce należało do mnie. Moje decyzje podejmowałem na podstawie tego, co było dla mnie najlepsze, nie na podstawie tego, czego chciał ode mnie Bóg. Był to bolesny moment prawdy. Uświadomiłem sobie, że byłem jak tamci, o których Jezus mówił. Ten lud czci mnie wargami, ale serce jego daleko jest ode mnie. Modliłem się, ale nie słuchałem odpowiedzi. Czytałem Biblię, ale nie pozwalałem jej zmienić mojego życia. Nazywałem siebie chrześcijaninem, ale żyłem dla siebie. Pamiętam tę konkretną sytuację, która otworzyła mi oczy. Stałem w kolejce w sklepie za starszą panią, która szukała w torebce drobnych monet, aby zapłacić za chleb i mleko. Widziałem jej zakłopotanie, słyszałem pomruków niezadowolenia za mną. Miałem pieniądze, mogłem jej pomóc, ale zamiast tego myślałem tylko o tym, że się spieszę. W tamtym momencie, idąc do samochodu z moimi zakupami, usłyszałem w sercu ciche pytanie, gdzie byłem w tamtej chwili? Ta prawda była jak miecz, który przeciął moje serce, ale czasami serce musi zostać przecięte, żeby mogło zostać uzdrowione. Czasami musimy umrzeć dla starego życia, żeby móc się narodzić do nowego. Tej nocy, klęcząc w swojej sypialni, po raz pierwszy w życiu modliłem się naprawdę. Nie odmówiłem wyuczonej modlitwy. Po prostu rozmawiałem z Bogiem jak syn z ojcem. Powiedziałem mu o swoim egoizmie, o tym, jak bardzo chciałem kontrolować swoje życie. Wyznałem, że choć nazywałem się jego naśladowcą, to on był tylko gościem w moim życiu, który przychodzi w niedzielę i odchodzi w poniedziałek. I wtedy poczułem coś, czego nigdy wcześniej nie doświadczyłem. To nie była fala emocji czy mistyczne przeżycie. To był głęboki pokój, który mówił mi: wreszcie jesteś w domu. Po raz pierwszy w życiu wiedziałem, czym jest prawdziwe naśladowanie Jezusa. Co oznacza wziąć swój krzyż w XXI wieku? Co więc oznacza wziąć swój krzyż dzisiaj w nowoczesnej Polsce? Czy to oznacza, że masz sprzedać wszystko i zostać mnichem? Niekoniecznie, ale z pewnością oznacza, że musisz być gotowy na to. Wziąć swój krzyż oznacza, że gdy twoja firma oczekuje od ciebie kłamstwa lub nieuczciwych praktyk, wybierasz uczciwość, nawet jeśli może cię to kosztować pracę. Pamiętam historię Piotra, mojego znajomego księgowego, który odkrył, że jego firma fałszuje faktury, żeby uniknąć podatków. Przez 3 miesiące zmagał się z tym dylematem.
Miał żonę, dwójkę dzieci, kredyt na mieszkanie. Wszyscy tak robią, mówił sobie. To tylko papierki. Ale którejś nocy, czytając Biblię swoim dzieciom, natrafił na słowa: nie możecie służyć Bogu i mamonie. Zrozumiał, że nie może nauczać dzieci o uczciwości, jednocześnie żyjąc w kłamstwie. Następnego dnia zgłosił nieprawidłowości. Stracił pracę, ale znalazł siebie. Wziąć swój krzyż oznacza, że gdy wszyscy wokół plotkują o kimś, ty milczysz lub bronisz tej osoby. Oznacza to, że gdy masz okazję się zemścić na kimś, kto cię skrzywdził, wybierasz przebaczenie. Ale nie naiwne przebaczenie, które udaje, że krzywda się nie stała. Świadome przebaczenie, które mówi: zostałem skrzywdzony, ale wybieram wolność od goryczy. Oznacza to, że twoje pieniądze nie należą do ciebie. Są powierzone ci przez Boga i używasz ich zgodnie z Jego wolą, a nie swoimi zachciankami. To nie oznacza, że masz żyć w ubóstwie, ale że każda decyzja finansowa jest podejmowana z świadomością, że to Bóg jest właścicielem, a ty tylko zarządcą. Dlaczego Bóg nie usuwa trudności? Jednym z najtrudniejszych aspektów prawdziwego naśladowania Jezusa jest zrozumienie, dlaczego Bóg często nie usuwa naszych trudności, ale prowadzi nas przez nie. Dlaczego pozwala nam cierpieć? Dlaczego pozwala, abyśmy przechodzili przez ciemne doliny? Odpowiedź leży w naturze miłości Boga. Bóg nie kocha nas tak, jak rozpieszczający rodzic kocha dziecko, usuwając każdą przeszkodę z jego drogi. Bóg kocha nas jak mądry ojciec, który wie, że niektóre lekcje można nauczyć tylko przez doświadczenie. Jest pewna historia o motylu, który walczył, żeby wydostać się z kokonu. Przechodzący człowiek, współczując mu, postanowił pomóc i rozciął kokon nożyczkami. Motyl wyleciał, ale jego skrzydła były słabe i zwiędłe. Nie mógł latać. To, co wyglądało jak okrucieństwo natury, było w rzeczywistości niezbędnym procesem, który miał wzmocnić skrzydła motyla. Tak jest z naszymi trudnościami. Bóg nie zsyła ich na nas ze złośliwości, ale często pozwala im pozostać, bo wie, że przez nie stajemy się silniejsi, mądrzejsi, bardziej podobni do Jezusa. Spójrz na życie Jezusa. Czy Ojciec Niebieski usunął z jego drogi cierpienie? Czy oszczędził mu krzyża? Nie, bo przez cierpienie Jezus stał się doskonałym Zbawicielem. List do Hebrajczyków mówi: chociaż był synem, nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał. I my, jako jego naśladowcy, również musimy przejść przez doliny, aby dotrzeć na szczyty. Każda trudność w twoim życiu to okazja, aby stać się bardziej podobnym do Jezusa. Każde cierpienie to możliwość nauki zaufania. Każdy kryzys to szansa na odkrycie, że Bóg jest wierny, nawet gdy wszystko inne zawodzi. Pamiętam, jak ta prawda stała się żywa dla mnie podczas najtrudniejszego okresu w moim życiu.
Moja firma upadła, żona zachorowała, syn miał problemy w szkole. Wszystko, co budowałem przez lata, rozpadało się jak domek z kart. W tamtym czasie modliłem się desperacko, żeby Bóg naprawił tę sytuację. Ale On nie naprawił. Zamiast tego powoli nauczył mnie, jak żyć z nadzieją pośród rozpaczy, jak kochać, gdy serce boli, jak zaufać, gdy nic nie ma sensu. Dziś wiem, że tamten czas był największym błogosławieństwem w moim życiu. Nie dlatego, że cierpienie samo w sobie jest dobre, ale dlatego, że przez nie odkryłem głębię Bożej miłości, której nigdy nie poznałbym w wygodzie. Jak rozpoznać prawdziwe naśladowanie? Jak więc możesz rozpoznać, czy naprawdę naśladujesz Jezusa, czy tylko jesteś Jego fanem? Oto kilka pytań, które warto sobie zadać. Czy twoja wiara zmienia sposób, w jaki traktujesz ludzi, których nie lubisz? To łatwo kochać ludzi, którzy nas kochają. Ale Jezus powiedział: jeśli miłujecie tych, którzy was miłują, jaką macie nagrodę? Czyż i celnicy tego nie czynią? Prawdziwy test twojej wiary to nie to, jak traktujesz przyjaciół, ale jak traktujesz wrogów. Czy twoja radość zależy od okoliczności, czy od obecności Boga w twoim życiu? Prawdziwi naśladowcy Jezusa mają pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, nawet w środku burzy. Paweł pisał swoje najbardziej radosne listy z więzienia. Dlaczego? Bo jego radość nie zależała od okoliczności, ale od relacji z Bogiem. Czy twoje decyzje finansowe odzwierciedlają twoje wartości duchowe? Czy sposób, w jaki wydajesz pieniądze, pokazuje, komu naprawdę służysz? Jezus powiedział, gdzie jest skarb twój, tam będzie i serce twoje. Popatrz na swoje ostatnie wydatki. Co one mówią o twoim sercu? Czy twój język odzwierciedla twoją wiarę? Czy słowa, które wypowiadasz nie tylko w kościele, ale także w domu, w pracy, z przyjaciółmi, budują innych, czy je niszczą? Jakub napisał: język jest małym członkiem, ale wielkie rzeczy czyni. Twoje słowa mają moc budować lub niszczyć, błogosławić lub przeklinać. Ale jest jeszcze jedno bardzo ważne pytanie. Czy twoja wiara kosztuje cię cokolwiek? Jeśli twoja wiara nie wymaga od ciebie żadnych poświęceń, jeśli nie zmusza cię do trudnych wyborów, jeśli nie wpływa na twoje decyzje, to czy na pewno jest to wiara biblijna? Dietrich Bonhoeffer, niemiecki pastor, który został zamordowany przez nazistów za swoje przekonania, napisał: łaska darmo kosztuje wszystko, łaska tania nic nie kosztuje. Prawdziwe naśladowanie Jezusa zawsze coś kosztuje. Koszt i nagroda prawdziwego uczniostwa. Prawdziwe naśladowanie Jezusa kosztuje. Kosztuje twoje ego, twoje plany, twoją potrzebę kontroli. Może kosztować cię przyjaźnie, które są oparte na grzechu. Może kosztować cię awanse, które wymagają kompromisów moralnych. Może kosztować cię wygodę życia, które stawia ciebie w centrum wszechświata.
Ale to, co otrzymujesz w zamian, jest nieporównywalnie większe od tego, co tracisz. Otrzymujesz życie, które ma sens. Otrzymujesz pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Otrzymujesz radość, która nie zależy od okoliczności. Otrzymujesz miłość, która nigdy się nie kończy. Pamiętaj słowa Jezusa. Kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swoje życie z mojego powodu, znajdzie je. To nie jest zagadka, to duchowa prawda. Im bardziej trzymasz się swojego życia, swoich planów, swojej woli, tym bardziej je tracisz. Ale gdy oddajesz wszystko Bogu, On daje ci życie w obfitości. Nie chodzi o to, że stajesz się doskonały z dnia na dzień. Chodzi o to, że każdego dnia podejmujesz świadomą decyzję podążania za Jezusem, nawet gdy jest trudno. Zwłaszcza gdy jest trudno. Niektóre dni będą łatwiejsze, inne trudniejsze. Niektóre dni poczujesz bliskość Boga, inne dni będzie ci się wydawać, że jest daleko. Ale naśladowanie Jezusa to nie kwestia uczuć, to kwestia wierności. To codzienne tak dla Boga i nie dla starego człowieka w tobie. Praktyczne kroki i transformacja. Jeśli po wysłuchaniu tego przesłania czujesz, że Bóg wzywa cię do głębszego naśladowania Jezusa, oto kilka praktycznych kroków, które możesz podjąć już dziś. Po pierwsze, zacznij od szczerej rozmowy z Bogiem. Nie od wyuczonej modlitwy, ale od prawdziwego sercowego wyznania. Powiedz Mu o swoich obawach, o tym, czego się boisz, o obszarach życia, które najtrudniej Mu oddać. Bóg zna twoje serce, ale czeka, aż ty Mu je otworzysz. Po drugie, zidentyfikuj jeden konkretny obszar życia, w którym nie jesteś posłuszny Bogu. Może to być twoja postawa wobec pieniędzy, twoje relacje, twoje słowa, twoje priorytety. Wybierz jeden obszar i postanów zmienić go w tym tygodniu. Nie próbuj zmieniać wszystkiego naraz. To przepis na porażkę. Ale jeden obszar, jeden krok na raz. Po trzecie, znajdź kogoś, kto będzie cię wspierać w tej podróży. Bóg nie stworzył nas do samotnej wędrówki. Księga Koheleta mówi, lepiej dwóm niż jednemu. Znajdź przyjaciela, mentora, grupę domową, kogoś, z kim możesz szczerze rozmawiać o swojej wierze i kto będzie cię zachęcać w trudnych momentach. Po czwarte, rozpocznij każdy dzień od pytania: Panie, jak możesz użyć mnie dziś do Twojej chwały? I bądź gotowy na odpowiedź. Może będzie to uśmiech do smutnej osoby, może pomoc sąsiadowi, może słowo zachęty dla współpracownika. Bóg chce używać cię każdego dnia. Musisz tylko być dostępny. Po piąte, zacznij czytać Biblię nie jako książkę do studiowania, ale jako osobisty list od Boga. Pytaj się przed każdym czytaniem: Panie, co chcesz mi dziś powiedzieć? I bądź cichy wystarczająco długo, żeby usłyszeć odpowiedź. Jeśli to przesłanie przemawia do twojego serca, Jeśli czujesz, że Bóg używa tych słów, aby przemówić do ciebie, to proszę, zostań z nami w tej podróży. Subskrybuj ten kanał i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych przesłań, które mogą odmienić twoje życie duchowe. I jeśli ten film błogosławi ci, zostaw łapkę w górę. To pomaga nam dotrzeć do większej liczby osób, które mogą potrzebować tej prawdy. Ale co najważniejsze, nie pozwól, aby to przesłanie zostało tylko kolejnym filmem, który obejrzałeś. Pozwól mu przemienić twoje życie. W komentarzach poniżej napisz jeden konkretny krok, który podejmiesz dziś, aby głębiej naśladować Jezusa. To nie tylko pomoże ci w odpowiedzialności, ale może zainspirować innych do działania. Finalne wezwanie i nadzieja. Naśladowanie Jezusa to nie dodatek do twojego życia, to całkowita zmiana kierunku. To nie dekoracja na powierzchni, to przemiana od środka. To nie weekend hobby, to codzienne powołanie. Wiem, że to może brzmieć przytłaczająco. Wiem, że możesz czuć się nieprzygotowany, niedoskonały, niewystarczający. I masz rację. Jesteś. Wszyscy jesteśmy. Ale to właśnie w tym tkwi piękno Ewangelii. Bóg nie szuka doskonałych ludzi, szuka skłonnych serc. Nie musisz mieć wszystkiego poukładane, zanim rozpoczniesz tę podróż. Po prostu musisz być gotowy zrobić pierwszy krok. A tym pierwszym krokiem jest szczere tak dla Jezusa i Jego woli w twoim życiu. Pamiętaj słowa Jezusa. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja was pokrzepię. On nie wzywa cię do większego wysiłku, wzywa cię do większego zaufania. Nie do perfekcji, ale do obecności. Nie do bycia lepszym, ale do bycia Jego. Jezus nie oczekuje od ciebie, że będziesz Mu służył ze swoich własnych sił. On sam da ci siłę. Nie oczekuje, że będziesz doskonały przed przyjściem do Niego. On sam cię doskonali. Nie oczekuje, że rozwiążesz wszystkie swoje problemy. On sam jest rozwiązaniem. Historia transformacji. Chcę podzielić się z tobą historią, która pokazuje, jak wygląda prawdziwa transformacja. To historia mojego przyjaciela Marka, który przez lata był tym, co można nazwać niedzielnym chrześcijaninem. Chodził do kościoła, śpiewał pieśni, dawał dziesięcinę. Ale jego życie codzienne nie różniło się zbytnio od życia jego niewierzących kolegów. Marek prowadził małą firmę budowlaną. Jak większość w tej branży czasami zapominał o fakturach, żeby uniknąć podatków. Wszyscy tak robią, mówił. System jest skorumpowany, więc dlaczego ja mam być jedynym głupcem, który płaci pełne podatki? Jego pracownicy pracowali bez umów, bo tak taniej. Klienci często nie wiedzieli, że płacą za materiały gorszej jakości niż obiecywano. Wszystko zmieniło się pewnego wieczoru, gdy jego 10-letni syn zapytał go: Tato, dlaczego w kościele mówią, że mamy mówić prawdę, ale ty kazałeś mi powiedzieć kontrolerowi skarbowemu, że cię nie ma w domu? To pytanie uderzyło Marka jak piorun. Tej nocy nie mógł spać. Po raz pierwszy zdał sobie sprawę, że jego syn nie uczy się o Jezusie z jego słów, ale z jego czynów. I to, czego się uczył, to, że wiara to coś, co robimy w niedzielę, ale nie ma wpływu na życie codzienne. Następnego dnia Marek podjął najtrudniejszą decyzję w swoim życiu. Postanowił całkowicie zmienić sposób prowadzenia firmy. Wystawił faktury za wszystkie prace z ostatnich 2 lat. Dał umowy wszystkim pracownikom. Zaczął używać tylko materiałów zgodnych z umową, nawet jeśli oznaczało to mniejsze zyski. Pierwsze 2 lata były bardzo trudne. Niektórzy klienci odeszli, szukając tańszych, mniej uczciwych firm. Marek myślał czasami, że popełnił błąd, ale powoli zaczął widzieć owoce swojej decyzji. Pracownicy, którzy mieli już umowy i uczciwe wynagrodzenia, zaczęli pracować z większym zaangażowaniem. Klienci, którzy otrzymywali dokładnie to, co obiecywano, zaczęli polecać jego firmę innym. Najbardziej jednak zmieniła się relacja z synem. Chłopiec zaczął mówić kolegom z dumą o swojej tacie. Dziś, 5 lat później, firma Marka jest jedną z najbardziej szanowanych w okolicy. Ale co ważniejsze, Marek mówi mi: po raz pierwszy w życiu mogę spojrzeć w lustro i polubić człowieka, którego widzę. Po raz pierwszy w życiu wiem, co oznacza żyć z czystym sumieniem. Cena i błogosławieństwo autentyczności. Historia Marka pokazuje coś ważnego. Prawdziwe naśladowanie Jezusa zawsze początkowo kosztuje, ale ostatecznie błogosławi w sposób, jakiego nigdy sobie nie wyobrażaliśmy. Żyjemy w świecie masek i fasad. Każdy stara się pokazać najlepszą wersję siebie w mediach społecznościowych. Każdy udaje, że radzi sobie lepiej niż naprawdę. Każdy ukrywa swoje zmagania, swoje niepowodzenia, swój ból. Ale Jezus wzywa nas do czegoś rewolucyjnego, do autentyczności. Być autentycznym naśladowcą Jezusa oznacza żyć bez masek. Oznacza to, że twoje życie prywatne i publiczne to ta sama osoba. Oznacza to, że nie musisz pamiętać, komu co powiedziałeś, bo zawsze mówisz prawdę. Oznacza to, że nie musisz się martwić, czy ktoś odkryje, kim naprawdę jesteś, bo nie ukrywasz swojej prawdziwej tożsamości. Ale ta autentyczność ma swoją cenę. Może oznaczać utratę niektórych przyjaźni, które były oparte na fałszu. Może oznaczać odmówienie pewnych okazji biznesowych, które wymagają kompromisów moralnych. Może oznaczać bycie postrzeganym jako dziwny lub fanatyk przez tych, którzy nie rozumieją twoich wartości. Ale pamiętaj słowa Jezusa. Co pomoże człowiekowi, choćby cały świat zyskał, a duszę swoją utracił? Możesz zdobyć całe bogactwo świata, ale jeśli stracisz swoją duszę w tym procesie, co naprawdę zyskałeś?
Naśladowanie Jezusa w relacjach. Nigdzie prawdziwa natura naszej wiary nie ujawnia się tak wyraźnie jak w naszych najbliższych relacjach. To łatwo być dobrym chrześcijaninem wśród obcych, którzy znają nas tylko powierzchownie. Ale prawdziwy test przychodzi w domu, z rodziną, z najbliższymi przyjaciółmi. Jezus powiedział: po tym poznają wszyscy, że jesteście moimi uczniami, jeśli będziecie mieli miłość między sobą. Nie powiedział, jeśli będziecie znali Biblię na pamięć, czy jeśli będziecie chodzić do kościoła każdej niedzieli. Powiedział, jeśli będziecie mieli miłość. Ale jakże trudno jest kochać tych, którzy nas najbardziej ranią. Jakże trudno jest przebaczyć mężowi, który zawiódł nasze zaufanie. Jakże trudno jest być cierpliwym z dziećmi, gdy testują nasze granice po raz setny dziennie. Jakże trudno jest być życzliwym dla teściowej, która zawsze ma coś do zarzucenia. To właśnie w tych momentach nasze prawdziwe oblicze duchowe się ujawnia. Gdy jesteś zmęczony, zestresowany, zraniony, czy wtedy też jesteś naśladowcą Jezusa? Czy wtedy też twoje słowa są pełne łaski? Czy wtedy też twoje czyny odzwierciedlają miłość Chrystusa? Dobiegamy końca tej rozmowy, ale mam nadzieję, że to dopiero początek twojej podróży. Prawdziwe naśladowanie Jezusa to nie pojedynczy akt decyzji, ale codzienne wybory. To nie jednorazowa przemiana, ale ciągły proces stawania się bardziej podobnym do Chrystusa. Czy jesteś gotów na tę podróż? Czy jesteś gotów odkryć, co naprawdę oznacza naśladowanie Jezusa? Jeśli tak, to pamiętaj, nie jesteś w tym sam. Bóg nie tylko wzywa cię do tej podróży, ale także daje ci wszystko, czego potrzebujesz, aby ją przejść. On daje ci swojego ducha, który będzie cię prowadził. Daje ci swoje słowo, które będzie światłą dla twoich stóp. Daje ci wspólnotę wierzących, którzy będą cię wspierać. A przede wszystkim daje ci siebie, Jezusa, który przeszedł tę drogę przed tobą i który idzie z tobą każdego dnia. Ta podróż zmieni nie tylko twoje życie, zmieni twoją wieczność. Zmieni nie tylko ciebie, zmieni wszystkich, których dotkniesz. Zmieni nie tylko twoje okoliczności, zmieni sposób, w jaki postrzegasz każdą okoliczność. Bóg cię błogosławi, a ja mam nadzieję, że zostaniesz z nami w tej pięknej, choć wymagającej podróży wiary. Do zobaczenia w następnym filmie, gdzie będziemy kontynuować odkrywanie głębi Bożej miłości i Jego woli dla naszego życia. Pamiętaj, nie chodzi o to, aby być doskonałym. Chodzi o to, aby być wiernym. I Bóg może użyć wiernego serca w sposób, jakiego nigdy sobie nie wyobrażałeś. Jeśli to przesłanie dotknęło twojego serca, nie trzymaj go dla siebie.
Podziel się nim z kimś, kto może tego potrzebować, bo prawdziwe naśladowanie Jezusa obejmuje nie tylko życie dla Niego, ale także dzielenie się Nim z innymi. Czy zrobisz dziś ten pierwszy krok? Czy powiesz Jezusowi tak, chcę Cię naprawdę naśladować bez względu na koszt? Jeśli tak, to ta decyzja będzie początkiem największej przygody Twojego życia. Przygody, która trwa nie tylko do końca ziemskiego życia, ale przez całą wieczność. Amen.